O, teraz już wysłałam zaproszenie, teraz powinno być dobrze. Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze raz spróbujemy. Wysłane już zaproszenie. Iwonko, czekam, aż się połączysz. Wysłałam Ci tutaj już zaproszenie. Witam Was serdecznie na kolejnej edycji, na kolejnym spotkaniu, Co drzemie w kremie. Dzisiaj mamy, o, bardzo się cieszę, Iwonko, że do, dołączyłaś się.
Jest, udało się.
Ja po prostu przeszłam ten pierwszy krok, nie dołączając nikogo, nikogo nie dołączając, po prostu tak sobie przeszłam i już sobie włączyłam i już. I poszło. Witam serdecznie, Iwonko. Dzisiaj mamy kolejny wieczór z, z, z cyklów Co drzemie w kremie i dziś na prośbę naszej, nasz, w komentarzu Natalka napisała, by omówić kosmetyki, które kremy, dwa kremy, które mają bardzo dużo wyciągów algowych w tym kremie.
Mhm.
Dzień dobry, dzień dobry. I to są, masz już pod ręką?
Tak, y, mam y, ten różowy.
Tak? Ty masz różowy, ja mam, ja mam fioletowy i my potocznie nazywamy je fioletowe algi i różowe algi. Zaraz nam wszystko Iwonka powie, dlaczego akurat nazywamy w taki sposób. Konsystencja jest taka naszego fioletowego. O, dziękujemy za serduszko.
Dziękujemy.
Tak, a, a Iwonko, możesz otworzyć ten, ten, a ten twój jest taki, zobaczcie, on jest taki gęsty.
Tak, jak widzicie, używany.
Do, i jak widzicie, używany, mój jest świeżuty, mój jest świeżusieńko otwarty, <laughs> bo używamy go wspólnie z mężem, dlatego, dlatego jest, no, w szybszym tempie się kończy.
<laughs> A teraz powiem Wam, tak, kiedy go używam. <laughs> Mhm.
No dobrze, Iwonko, to w takim razie, cóż to są te algi? To po pierwsze, co, co, cóż to są algi? Co jeszcze jest w tych kremach z algami? Dlaczego one tak dobrze nam się tutaj na buzi działają? I to będziemy rozmawiać właśnie o tym, o tych dwóch produktach. Słuchamy, kochana.
Mm, Tak, przede wszystkim y, algi są różne, bo rzeczywiście w różowych algach znalazłam, że mamy wyciąg z alg czerwonych, ale ogólnie jest tak, że mają właściwości regenerujące, nawilżające, napinające.
Co tam jeszcze jest w tych... Mhm.
I jeszcze tutaj może spojrzę. Ogólnie też y, mm, y, odżywiają, ale to jest bardzo ważne, bo zależy od alg, jakie tutaj.
Oj, witaj, Natalko, Justynko.
Tak, <laughs> cześć, cześć dziewczyny.
Przepraszam. <laughs> Witam dziewczyny.
Y, Chodzi o to, że mm, za- tutaj na przykład mamy w algach beztłuszczowych algi, które zmniejszają łojokot.
Ania.
Łojokot, dobrze. Ło, <laughs> ło, ło, łojokot, tak.
Łojoko... Ło... Łojokot fajnie brzmi, ale to chyba nie...
Ale to nie, ło, y, dobrze, może ktoś tam pomoże.
Łojotok, łojotok, łojotok.
<laughs> Łojotok właśnie.
<laughs> Dziewczyny, no jest dobrze.
Tak, tak.
A to tylko herbatka.
Tak, jest różowo. Tak, a to tylko herbatka.
<laughs>
Y, A właśnie, a propos herbatki, y, to w różowych, y, czy w fioletowych algach są właśnie, jest właśnie ekstrakt z liści zielonej herbaty, tutaj y, sprawdziłam.
Dzięki, Aniu. Łojotok.
Tak.
<laughs>
<laughs> I zrobiło się wesoło.
No.
Y, Bo może zacznijmy od tego, że jest różnica między fioletowym a między różowym, dlatego że różowe są do cery y, bardzo przesuszonej, y, bardzo zaczerwienionej, ze stanami zapalnymi. Y, One mają na celu odbudować y, tak naprawdę naszą, nasz naskórek, ale też y, ochronić go przed niekorzystnymi y, warunkami zewnętrznymi, a szczególnie jak jest taka przesuszona skóra, czy też z tendencjami do jakichś stanów zapalnych, to żeby ta y, skóra też się zdążyła zregenerować, czyli mamy bardzo dużo takich okluzyjnych składników, które powodują, chronią skórę i dodatkowo w tym kremie jest bardzo dużo właśnie różnych ekstraktów, które powodują, że ta skóra, y, te ekstrakty tam pracują, skóra jest chroniona, e, czyli trochę tak jakbyśmy były w jakimś e, fajnym miejscu, pałacu i się regenerujemy, tutaj mamy komfort zapewniony i, i właśnie te ekstrakty pracują nad tym, żeby nam było fajnie, żeby ta skóra odzyskała swoje nawilżenie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I nie wiem, czy też zauważyłaś, że ogólnie ten krem, jak jest y, ten różowy, to ja może wy- wygrzebię go tutaj.
Właśnie, wy, troszeczkę musimy go wyjąć na, na dłoni, żeby zobaczyć.
Mhm. Tak, on, on jest bardzo, zobaczcie, na ile on starcza.
O.
On jest y, też bardzo taki tłusty, natomiast y, jak jest skóra bardzo sucha, czy- co czasami można zauważyć, jak skóra jest bardzo sucha, ja to chyba kilka razy widziałam tak właśnie na warsztatach, że pani jeszcze nie zdążyła y, rozprowadzić tego kremu, a ta skóra już go wsiąknęła. I to też taka informacja dla nas, że ta skóra była tak spragniona y, tego nawilżenia, że po prostu y, trzeba było dać dużo większą ilość.
Mhm, mhm. Mhm.
Natomiast później to jest trochę tak, że wystarczy lek- niewielka ilość i odrobinę.
Odrobinę, tak, odrobinę wystarczy. I ona się tak rozpuszcza, nie?
Tak, dokładnie.
Te, bo ten krem, który miałaś na dłoni, nałożyłaś go troszeczkę i on się rozpuścił.
Tak. I on już tutaj jest na całym e, właśnie.
Mhm. A zobaczcie, ten jest takim, on ma taką żelową konsystencję, ten fioletowy, nie?
Mhm. Żelową konsystencję, tak. Mhm.
I on jak nałożę, tutaj oczywiście nałożyłam tyle, że to wystarczy na całą buzię, ale tutaj dłoń będzie bardzo fajnie nawilżona. I zobaczcie, on jest przezroczysty, jego nie widać.
Tak.
O.
Tak, on się też lepiej wchłania i to jest właśnie ten krem dla, dla skór takich, które są e, tłuste, które są mieszane, e, ale tak naprawdę czy skóra tłusta, czy sucha, e, czy mieszana, one wszystkie potrzebują nawilżenia, tylko warun- tylko to jest bardzo ważne, żeby kremy nawilżały, natomiast w przypadku e, skór e, suchych one muszą mieć dodatkowo jeszcze właśnie e, takie substancje okluzyjne, które z- pozostawiają ochronę na skórze.
Mhm.
Natomiast w przypadku skór, gdzie są taka tłusta i mieszana, to ta okluzja musi, mu- musi być tylko przez chwilę, mniej więcej przez kilka minut.
Mhm.
Yy, I wtedy, żeby te składniki aktywne zdążyły się wchłonąć, natomiast potem tej okluzji nie ma. Yy, Dlatego też są takie, y, takie y, preparaty, które się potem, znaczy takie substancje, które się potem ulatniają.
Mhm. Mhm.
One są tylko na chwilę, żeby, żeby te właśnie bogactwo, które jest y, w tym kremie, zarówno w jednym, jak i w drugim, ale mówię tutaj o tych algach beztłuszczowych, czyli tych fioletowych, żeby zdążyły się wchłonąć, a potem po prostu nie czuć nawet, że ma się ten krem.
Mhm. I
I on na przykład bardzo fajnie się sprawdza y, w przypadku też y, jako krem taki pod makijaż dla skór takich mieszanych, ale nie tylko.
Ale nie tylko.
Mhm.
Właśnie e, ja mam skórę suchą, my sam, cały czas powtarzamy, że jesteśmy atopowcami, więc tak, ta skóra ma taką tendencję do przesuszania się.
Mhm.
I ja używam ten krem, ale oczywiście nie sam, bo on dla mnie, ten krem sam byłby, byłoby za mało, byłoby po prostu za sucho.
Tak, za mało, tak.
I e, oczywiście przedtem jest mleczko, przedtem, potem jest płyn, e, potem jest serum z Reapera, więc ja tej, tego, tego nawilżenia daję dużo i wtedy ten krem, jak nałożę, to on mi wystarcza. I oczywiście potem C C krem. Wystarcza mi też dlatego, że a używam go dlatego, że ma w składzie taką na B, <laughs> on tam ma betainę w składzie, nie?
Tak, dokładnie. Ma też aminokwasy przeróżne i ma też, y, tutaj sprawdziłam, ma bardzo dużo tych aminokwasów.
Właśnie.
Naliczyłam ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jeszcze jest coś takiego jak sodium P C A. Y, To jest pochodzenia roślinnego.
Mhm.
I to jest składnik, który wiąże wodę i to jest składnik takiego naturalnego czynnika, który się nazywa N M F, e, czyli to jest nat- naturalny czynnik nawilżający, który naturalnie występuje w skórze.
Mhm.
Także tylko, że to jest pochodzenia roślinnego, my mamy go naturalnie.
Mhm. Mhm.
Y, Tutaj w ogóle jest bardzo dużo ekstraktów, natomiast to, co jest szczególnie ważne w przypadku skór właśnie też z tendencją do trądziku, bo często jest tak, że skóry mieszane albo tłuste mają tendencję do trądziku. Tutaj właśnie jest ekstrakt y, z zielonej herbaty, y, który niweluje mm, y, znaczy zapalenia bakteryjne, który leczy, koi.
Mhm.
Natomiast to, co chciałam jeszcze powiedzieć na temat tego e, różow- tych różowych alg, y, ja w tej chwili nie mam potrzeby stosowania tak silnego kremu, aczkolwiek, y, bo od niedawna zaczęłam, powróciłam do treningów, które są dosyć wymagające.
Mhm.
Ja zawsze po siłowni, e, po wzięciu prysznicu nakładam ten krem na, na moją twarz, ym, ponieważ też niweluje zaczerwienienie i moja skóra bardzo e, po treningu potrzebuje takiego ukojenia i takiej ochrony. Bo jeżeli bym tego nie zrobiła, no to wychodząc na dwór, nawet jakbym po, y, pokremowała jakimś takim delikatnym kremem, to ta moja skóra chce po prostu ochrony <laughs> i woła pod, o to, bo to jest też taka tendencja jednak skór y, atopowych, chociaż na co dzień tego nie mam takich problemów, natomiast po treningu ta skóra też potrzebuje czegoś innego.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
Także biorę go zawsze ze sobą i właśnie kremuję, a potem jeszcze na, y, krem C C stosuję, natomiast to jest ten krem, taka bym powiedziała, taki, taki opatrunek.
Mhm. Mhm. Taka baza, tak? Baza po treningu.
Tak, tak. Mhm.
Czyli powiedziałaś, że on wyrównuje też, e, koi skórę, czyli uspokaja skórę, bo ona jest zaczerwieniona, czyli uspokaja.
Tak, tak, tak.
Co on tam ma w swoim składzie?
E, Tak, tutaj właśnie patrzę, że ma wyciąg z tych alg czerwonych i on ma takie ym, właściwości regenerujące, zresztą jak wszystkie algi. E, I też inne algi tutaj są, jeszcze inny wyciąg. Ja już nie będę mówiła tych y, nazw łacińskich, ale też właśnie łagodzi, nawilża. E, I jeszcze jest wyciąg z gronorostów filipińskich, to jest taka piękna nazwa. I on też działa odżywczo, ale też ochronnie.
Mhm.
Y, I też napina i ogólnie jest to taki przeciwutleniacz, czyli e, też nas chroni, ale co jest też bardzo ważne, e, w tym kremie jest tak, e, miedź, cynk i co tu jeszcze? Tak, w ogóle miedzi to są trzy źródła.
Mhm.
I to jest też bardzo fajne, bo jak pod ten krem nałożymy krem, e, serum z witaminą C, e, to to działa, to jest tak zwana synergia i to działa bardzo regenerująco, bardzo odżywczo, też, y, bo ogólnie miedź produkuje kolagen y, i też y, jest odpowiedzialny za produkcję kwasu hialuronowego, więc to wszystko, a i elastyny, więc to, a witamina C jeszcze wspomaga mm, tę produkcję.
Mhm. Czyli połączenie z witaminy C z tym daje takiego, to jest taki dopalacz, tak naprawdę połączenie tych dwóch produktów.
Tak, dokładnie, tak, tak. Mhm,
Mówimy tutaj o kremie algowym, tym, e, kremie różowym, o różowych algach, o tym intensywnym kremie nawilżającym, on się tak prawidłowo nazywa w katalogu i jego bardzo polecamy z, właśnie z witaminą C, bo one wtedy współgrają te kosmetyki, współgrają i lepiej działają dziewczyny.
tak. Mhm, tak. Tak, tak.
Więc dla wszystkich dziewczyn, które mają suchą skórę, dla wszystkich dziewczyn, które ćwiczą tak jak ty intensywnie na siłowni, dla wszystkich dziewczyn, które potrzebują takiego ukojenia, dla atopowców, a powiedz mi, czy czyli dla wszystkich, które będą miały suchość na skórze, tak się zastanawiam, czy...
Tak, to prawda. Tak. Mhm. Tak, tak, na przykład też e, stany zapalne, jak na przykład jest trądzik taki różowaty, to też bardzo dobrze.
No właśnie, chciałam zapytać, czy przy trądziku różowatym też by to się sprawdziło?
Mhm. Tak, jak najbardziej. Tak, bo trądzik różowaty potrzebuje takiego naprawdę ukojenia. Też y, to często jest tak, że skóra jest właśnie przesuszona, dlatego częściej się też pojawia.
Mhm.
Znaczy,
Mhm. Iwonka, wyłączyłaś mikrofon. <laughs> Nie słychać cię. Włącz mikrofon, nie słychać cię. Włącz mikrofon. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze cię nie słychać. Nie wiem, co się stało. Włą- jest, masz y, skasowany mikrofon. Włącz go. Masz włączony, ale tu no, a, a nie ma, nie ma. Nie wiem, o co chodzi. Ma, tak, masz wyłączony. U mnie jest przekreślone. I nie słychać cię w ogóle. Coś tu zrób. Coś się... Ojej, Iwonka, wracaj z powrotem do nas. Wracaj z powrotem do nas. Dziewczyny. No Iwonka się będzie łączyła jeszcze raz. Widocznie coś tam się za... coś się porobiło na łączach. Bardzo się cieszę, że jesteście. O, widzę, odcięło Iwonkę. No czekamy, aż się Iwonka połączy, żebym mogła ją dodać z powrotem. Na pewno się zaraz włączy. Taką mam nadzieję. Taką mam nadzieję, że się włączy z powrotem do, do, do nas. A my tymczasem... O, Iwonka yy, chce dołączyć do transmisji. Dołącz. Zatwierdź. Prosimy, yy, wyślij zaproszenie. No dobra, wysyłane. Poczekaj, dodawanie. Zaraz Iwonka będzie z powrotem. O, już jest z powrotem. I z mikrofonem. Jest, jest dobrze.
tak, tak.
<laughs>
Znaczy ja w- włączyłam mikrofon u siebie, ale widocznie jakieś opóźnienie było, więc stwierdziłam, że się rozłączę. Także wybaczcie, już wiem, jak to działa, jak ktoś do mnie dzwoni, to po prostu się zawiesza.
Mhm. Aha.
Yy, także proszę, <laughs> nie dzwońcie do mnie.
<laughs> Mhm.
Oddzwonię później. Ym, tak, o czym mówiłam?
Mówiłaś o tym, że ten, ten, to połączenie z witaminy C plus E właśnie z tymi różowymi algami, ze względu na to, że w tych różowych algach jest miedź, a ona bierze udział w, w tworzeniu kolagenu, w tworzeniu, w tworzeniu e, kolagenu, dobrze mówiłam, e, czyli elastyny właśnie, czyli tego, ta, ta skóra będzie taka elastyczna, więc może się dobrze sprawdzić przy skórach trądzikowych, przy skórach z trądzikiem różowatym.
Mhm. Tak, tutaj, tak. To, mhm. Tak, elastyny też, chwiał, kwiat, tak. Mhm. Mhm, tak.
Nie? Czyli dziewczyny, zobaczcie, to też jest fajne, fajne połączenie, bo ja z doświadczenia też wiem, że na przykład już kremy, które teraz w tej chwili nie omawiamy, bo my dzisiaj tylko omawiamy te dwa kremy, ale doskonale przy, przy trądziku różowatym doskonale sprawdzi się również krem z Reapera z filtrem, z trzydziestką i teraz uwaga, stosowany na noc, bo to już jest z praktyki.
Mhm.
Ja wiem, że to brzmi strasznie, ale tak, on, on po prostu zadziała.
Tak.
I to jest też, że tak powiem, z doświadczenia, któraś z, jedna z naszych konsultantek właśnie miała, ma, miała taki problem i dermatolog, pani dermatolog czy pan dermatolog powiedział jej, że ma właśnie w ten sposób używać go na dzień i na noc, bo w jakiś sposób to zadziała, że nie potrafię, ja, ja tego nie potrafię wy, wytłumaczyć, ale dziewczyny, mamy, mamy potwierdzenie fizycznie, bo znamy Małgosię, wiemy, widzimy Małgosię i Małgosia ma piękną skórę właśnie dlatego, że stosowała w taki sposób krem.
Mhm. Mhm. Tak, to prawda.
Dlatego, dziewczyny, to co my mamy w kremach, właśnie po to jesteśmy, żeby doradzić z praktyki już.
Mhm.
Dobrze, wracamy w takim razie już do kremów z powrotem tutaj do, do tych naszych alg, czyli już wiemy, że algi z witaminką C.
E, tak. Mhm. Tak, tutaj też widzę y, w tym fioletowym, że są algi y, tu brunatne i one z kolei właśnie polecane są skórze tłustej, e, ponieważ działają też regenerująco, ale no kojąco właśnie dla, dla, s- y, dla y, skóry mm, tłustej.
Mhm. Co one robią? A właśnie.
Ogólnie to jest bardzo ważne, bo w tych fioletowych algach y, jest zwiększona tak y, regeneracja tej skóry, mm, bo tam, w, czy w każdej w tych, z tych y, skór jest zaburzony proces regeneracyjny, natomiast te fioletowe powodują, że skóra się lepiej nawadnia.
Mhm.
O, może tak. Bo często jest ten problem, że z zewnątrz mamy tłustą, a w środku mamy suchą.
Suchą.
No i to wyrównuje, ale też y, fajnie, znaczy ja ogólnie to we- ze wszystkim bym łączyła witaminę C, y, wewnętrznie, zewnętrznie i to też jest tak, że to będzie też dobrze mm, funkcjonowało, bo jednak witamina C, to też należy pamiętać, że ona jest takim przeciwutleniaczem, więc będzie też hamowała różne procesy mm, starzenia się skóry i ona też, tak, tak, mhm,
<laughs> No na pewno, to na pewno. I dlatego też będzie fajną taką. I jeszcze co fajne jest właśnie w tym, w tym kremie, który ty pokazujesz, ty masz algach różowych.
tak, mhm.
Powiedziałaś, że on zawiera w swoim składzie miedź, Cynk, miedź i cynk.
I, i cynk. Mhm.
I teraz fajne jest to, dziewczyny, że normalnie jak nałożysz ten krem, to no on się wchłonie i tego nie widać, ale w dzień jak on się mieni, dlatego ta buzia robi się taka, ona się nie świeci, ale ona ma takie drobineczki, takie drobineczki.
Tak, on się mieni cudownie. Tak. Nie, ona ma takie drobinki.
To jest fantastyczny krem, dziewczyny.
Tak, tak.
Naprawdę myślę, że trochę niedoceniany przez, bo generalnie skupiamy się na, na cudownym zestawie, na zestawach, natomiast te kremy, które są kremami takimi specjalistycznymi tak naprawdę, bo, do, bo używamy ich, dobieramy pod potrzeby, czyli na, czyli na przykład to, co Ty mówisz o kremie intensywnym, czyli tych różowych algach, do skór takich suchych, problematycznych, do takich skór trochę poszarzałych, bo one wtedy z witaminą C dadzą taki efekt takiego odświeżenia, takiego blasku, takiego, takiego rozpromienienia, takiej wiosny na twarzy.
Tak, to prawda. Mhm. Mhm, to prawda, tak. Mhm.
Natomiast te fioletowe algi z kolei byśmy zaproponowały, no już wiemy, że wszystkim skórom tłustym, mieszanym, z problemami trądzikowymi.
Mhm. Ale również takim, które na przykład w okresie letnim mają normalną skórę, czy ogólnie mają normalną skórę i w okresie letnim na przykład pod makijaż, krem no, na noc się świetnie sprawdza, jeżeli wcześniej mamy na przykład serum z witaminą C albo jakiekolwiek serum, czyli na przykład to takie z Reapera, on się będzie, bo to jest taki lekki krem, em, ma to tak, tak, taka, ja właśnie go często używam na noc w okresie letnim.
Mhm. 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 Mhm.
Albo ogólnie też, e, też go lubię używać pod y, y, krem z filtrem, który mamy w Reaperze. Też go lubię używać.
Tak, bo się wtedy skóra tak bardzo nie wyświeca, nie?
Mhm.
Ona jest, szybko się wchłania, ale też ten krem, który ja go polecam bardzo serdecznie panom, dlatego że panowie, panowie tak generalnie nie lubią niczego na twarzy, nie lubią kremu, a
Tak, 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 to prawda. I tego nie czuć, że się ma go na twarzy. A szczególnie tutaj, jak ktoś na przykład goli też sobie włosy.
czoło, nie? Czoło, czo, czoło, czoło wysoko, daleko.
Czoło, tak, to też. Mhm. Tak.
<laughs>
On też będzie koił. Ja na przykład często jest tak, że panowie muszą, no bo na przykład nie mają włosów tutaj z przodu, e, sobie golą i to też tak działa, że skoro tam jest ektra- ekstrakt z zielonej herbaty, no to on będzie też działał gojąco na mieszki włosowe, więc też się będzie dobrze sprawdzał.
Tak. Mhm. Właśnie. Czyli te wszystkie zapalenia mieszków, te czerwone chrostki, które jak panowie mają.
Mhm.
No mój mąż tak zaczął, zaczął ten krem stosować, bo przy goleniu miał po prostu zapalenie mieszków włosowych. No i to jest metodą prób i błędów dziewczyny wypróbowane. No i a ponieważ już jestem tyle lat w firmie, no to Teraz zapewniam, mąż ma piękną, gładką skórę. <laughs>
<laughs> A ja cię zapytam o to, Alinko, bo twoje włosy się tak świecą pięknie.
Mhm.
To jest kwestia kolagenu.
E, ale co się świeci włosy?
Nie, tak, tak jest, takie masz odżywione w ogóle, to jest kwestia kolagenu, tak? Bo ty teraz pijesz cały czas?
Tak, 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 tak. To jest kwestia, kolagen to jest kwestia tutaj tu.
No nieźle. Mhm.
Kolagen jest też, no przez to, że używam kolagen, piję kolagen. No i jeszcze no, szampon, odżywka, odpowiednia pielęgnacja, to ma ogromne znaczenie.
Mhm.
To na pewno wszyscy fryzjerzy potwierdzą, że ja akurat używam od mojego fryzjera z kosmetyki z firmy Kerastase, taką linię złotą, więc myślę, że to też bardzo fajnie, fajnie wpływa. Tutaj Aneczka, ale bardzo dziękuję. Ania napisała tutaj, zgadzam się.
To nie było planowane, ja po prostu naprawdę tak uważam.
Tak. <laughs> Dziękuję. Ania, Bar- Ania Bartkowiak, zgadzam się, mój mąż go używa, bo go nie widać. Właśnie, panowie, go, panowie lubią to, czego nie widać i broń Boże, żeby się nie tuściło, żeby ręce nie były tłuste, bo już nie będą tego używały. Dlatego ten krem, ten, właśnie te algi, dziewczyny, jeżeli, jeżeli chcecie swoim panom sprawić przyjemność albo same uważacie, że wasi mężo-, wasi panowie powinni coś na siebie nałożyć, a w żaden sposób nie, nie dają się, nie da się ich namówić na to, no to, to zachęcam, dlatego że skóra po tym kremie jest, jest przyjemna, miła.
Mhm.
Nie, nie mówimy o zdrowiu, bo leczy te wszystkie podrażnienia, ale też jest bardzo taka miła, gładka, co dla nas też jest ważne, bo nasza skóra delikatna, potem przy takim zaroście, no to, to nie, nie, dobrze nie robi, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
<laughs> Więc dziewczyny polecam.
Chociaż rzeczywiście mm, też są panowie, którzy mają suchą skórę, szczególnie na przykład przy nosie albo robią im się zaczerwienienia na policzkach, no to też warto wtedy pamiętać o, o tym, o tych różowych algach.
Tu. Tak. Mhm.
I to są właśnie takie dwa kremy, bo tutaj możemy naprawdę działać naprawczo w zależności od potrzeb, bo nie zawsze, ym, ja też mam tak, że najpierw patrzę, jak y, wygląda skóra i zanim zaproponuję na przykład linię przeciwzmarszczkową, no to najpierw działamy naprawczo na skórę i to są dwa takie kremy, którymi możemy naprawdę działać i efekty są widoczne bardzo szybko.
Tak. Mhm. Mhm. No właśnie, no właśnie, czyli, czyli zaczynamy też i, i co ważne, nie, tutaj mówiłyśmy o skórze dla panów, że on tak działa, że ta betaina tak działa, więc również dla młodej skóry, jeżeli mamy już problemy z, młodzież ma problemy z trądzikiem, to y, ja bardzo często ten krem polecam.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak, tak, ja tak samo.
Ten właśnie, żeby, żeby on ukoił tę, tą skórę, bo skóra trądzikowa, mimo że dajemy na przykład żel, który, który ma dokładnie oczyścić, tą skórę również trzeba nawilżyć mocno.
Mhm.
I mhm.
Tak, bo często to jest ten błąd podstawowy, że osoba skórą trądzikową, szczególnie młoda, chce wszystko zasuszyć, zasuszyć, zasuszyć i w konsekwencji jak skóra jest taka już zmęczona, to ona produkuje nadmiar tego łoju i nadmiar, y, z- pojawia się właśnie nadmiar y, wyprysków, a szczególnie widać to w okresie jesiennym, kiedy, w- kiedy rzeczywiście y, promieniowanie, tak, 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 bo ona się zasusza, a wtedy nagle jest jesień i skóra woła, nie, chcę wody.
Tak, tak. Mhm. Mija lato, bo le- latem się poprawia, nie?
<laughs>
<laughs> No i robi się, i robi się, robi się taka dyskoteka właśnie na, na, na twarzy.
Tak, tak, bo zapominamy o tym nawilżeniu.
To tutaj tak, tak, to nawilżenie. Więc dziewczyny, jeżeli chcecie, nie jesteście jeszcze przekonane do tego, żeby przeciwzmarszczkowo zadziałać, a szukacie czegoś takiego bardzo fajnego nawilżenia, to polecam Wam, polecamy Wam obie, polecamy Wam kremy właśnie te algowe.
Mhm.
One, jeżeli nie miałyście jeszcze ich w swoich, bo tutaj też mówię do naszych kochanych konsultantek, które nas o, słuchają, jeżeli jeszcze ich nie wypróbowałyście, o, dziękuję bardzo za tyle serduszek.
Tak, dziękuję. Jakie serduszko.
<laughs> Jeżeli, jeżeli jeszcze ich nie wypróbowałyście, to gorąco Wam polecam, żebyście wypróbowały, bo te kosmetyki są naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo miłe na twarzy i zobaczycie, efekt na twarzy będzie przesympatyczny.
Tak, to prawda. A ja w takim razie wkładam ten mój krem, bo tutaj mam plecak na jutro, na trening i wkładam go, bo to jest mój właśnie e, taki, tak, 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 tak.
Mhm, mhm. Bo będzie źle, jak, będzie źle, jak nie będziesz miała tego kremu. No, ten krem, ten, ten właśnie, te fioletowe algi, mój mąż z kolei też na, na basen, na basen używa, bo po chlorze, po, po basenie, no to ta skóra też jest sucha, więc wyjście na, na mróz, jak był mróz, no teraz, teraz może już nie, ale, ale to też jest niezbyt przyjemne.
A to jest super. Mhm. Mhm.
Tak jak pokremuję, od razu jest inaczej, nie? No.
Tak, to prawda. To jest bardzo ważne, szczególnie po basenie. A szczególnie jak się ma suchą skórę, to, to już w ogóle.
Tak.
To już w ogóle.
To już w ogóle.
<laughs>
Dziewczyny, bardzo Wam dziękujemy. Jeżeli macie pytania, to bardzo, bardzo prosimy.
Dziękujemy. Mhm.
Jeżeli chciałybyście, o czym chciałybyście posłuchać następnym razem, piszcie tutaj w komentarzach. E, oczywiście pójdziemy pod Wasze potrzeby, a jeżeli, jeżeli nie będziecie miały żadnych, żadnych potrzeb, nic Wam nie przyjdzie, to my coś tutaj wymyślimy na pewno. Coś Aha.
Tak, ja już mam jeden pomysł, em, bo to będzie też, tworzę właśnie audycję, która będzie za tydzień i, i to jest bardzo ciekawa rzecz, której się dowiedziałam, także myślę, że mogę też się tutaj podzielić.
Mhm. No to super.
Na przykładach już konkretnych.
Na konkretnych przykładach, właśnie, na konkretnych przykładach.
<laughs> Tak, dokładnie.
Dziękujemy Wam bardzo. Bardzo Ci, Iwonko, dziękuję za e, może boostery.
Dziękuję.
O, Ania, Ania Bartkowiak pisze o boosterach może. Może boostery?
O, możemy boostery, tak, jak jest, jak dziewczyny chcą, chcą jak najbardziej.
Dobrze.
Możemy porozmawiać o boosterach.
Super.
Mhm.
Super. To za tydzień we wtorek spotykamy się i pogadamy sobie o boosterach.
Dobrze.
O wszystkich czterech boosterach, więc Iwonko, weźmiemy wszystkie cztery, bo są cztery boostery.
Tak. Mhm.
No dwa, te pierwsze to tak wiadomo, że to, to trzeba mieć, natomiast pozostałe dwa porozmawiamy, jak to wygląda z nimi, z użyciem i do czego, i do jakiej skóry, i dlaczego te boostery są takie też istotne.
Tak.
Dziękuję Ci serdecznie, przemiłego wieczoru życzę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No i do zobaczenia.
Nawzajem. Do zobaczenia.
Dziękuję dziewczyny za komentarze. Pa, pa.
Pa. Pa.